Na podstawie Statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Wojewódzkiego w Opolu nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Biskupicach jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Podpisał prezes Zarządu Wojewódzkiego Oddziału Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczypospolitej w Opolu druh Andrzej Borowski. Opole piętnastego maja dwa tysiące dziesiątego roku.
Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej Biskupice, odbiór sztandaru, wystąp!
W chwili obecnej nastąpi uroczyste przekazanie sztandaru. Proszę druha Andrzeja Borowskiego, prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej w Opolu o wręczenie sztandaru dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Biskupicach.
Przekazuję ten sztandar jako symbol ofiarnej waszej pracy i działania na rzecz lokalnych społeczności i na rzecz ochotniczego pożarnictwa.
Ku chwale ojczyzny. Strzeżcie tego sztandaru jak źrenicy oka.
Przyrzekamy, że honoru tego sztandaru nie splamimy.
Poczet sztandarowy. Do prezentacji sztandaru marsz!
Proszę druha Andrzeja Borowskiego, prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego, w asyście starszego brygadiera Zygmunta Zalewskiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego, o dokonanie aktu dekoracji sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej.
W imieniu Zarządu Głównego dekoruję wasz sztandar złotym znakiem związku, dowód uznania waszej wierności i działalności na rzecz Ochotniczej Straży.